Co takiego robią kobiety na osobności? Co może zaskoczyć mężczyzn? Cóż, na początek otwieramy słoiki. Zgadza się, panowie, to koniec. Już nie jesteście potrzebni. Kiedy byłam mała, ciocia otworzyła przy mnie słoik z ogórkami i wesoło powiedziała: właśnie dlatego nie jestem mężatką. Sama potrafię otwierać słoiki, więc mąż nie jest mi potrzebny. Do dziś nie wyszła za mąż. Prawdziwa ikona. W domu zazwyczaj nie noszę biustonosza. Chodzę w dużej koszulce, którą podwijam pod biust. Kiedy puszczamy gazy w pozycji siedzącej, często zdarza się, że powietrze jakby pęcherzykiem przesuwa się do przodu, w okolice intymne i dosłownie czujemy, jak ten pęcherzyk utyka w naszych prywatnych miejscach. Potem, jeśli się poruszymy lub zmienimy pozycję, pęka. Golimy włosy na palcach u nóg i wyrywamy włoski z podbródka. A także zapłatamy włoski w okolicy klatki piersiowej w warkoczyki, bez powodu dotykamy swoich piersi. Czasami używamy ich jako piłeczek antystresowych. Kiedy czegoś szukam, trzymam się za biust, jakby to mogło mi pomóc znaleźć potrzebną rzecz. Wiele z nas goli twarz. Powody są różne: PCOS, meszek, hormonalny wzrost włosów, genetyka. Ja się nie golę, ale pojawia mi się coraz więcej dziwnych włosków, które muszę potajemnie wyrywać. Z mężem dzielimy się prawie wszystkim i niczego specjalnie nie ukrywamy, ale wolałabym, żeby nie widział, jak wyrywam kilkucentymetrowy włosek, który nagle postanowił urosnąć mi na piersi. Podczas okresu musimy radzić sobie ze specyficznymi kwestiami higienicznymi w tym czasie. Mój brat kiedyś przyłapał mnie na wyrywaniu wąsika. Jego zszokowana mina była bezcenna. Nigdy nie zapomnę, jak po raz pierwszy zobaczyłam, że mama rozjaśnia sobie wąsy. Z młodszym bratem często o tym rozmawialiśmy, a teraz, będąc mamą, po prostu robię depilację woskiem, żeby się nie przejmować. Nam też zdarza się poprawiać bieliznę, kiedy niewygodnie się wbija. Po prostu robimy to ukradkiem, kiedy nikt nie widzi. Drapiemy się w pachwinie od tak, na przykład, kiedy oglądamy telewizję. Nie w sensie intymnym, ale kiedy naprawdę swędzi. Czasami potrafię nosić ten sam stanik przez cały tydzień. Szczerze mówiąc, kogo obchodzi, jak pachnie. To nie jest coś bardzo dziwnego, ale to bardzo specyficzny rytuał. Napełniam wannę ciepłą wodą, biorę miskę z twarogiem, wyciskam do niej limonkę, dodaję sól i paczkę ostrych nachosów. Ustawiam laptopa i oglądam mrożące krew w żyłach filmiki z policyjnych kamer lub coś równie interesującego i niepokojącego. Potrafię tak siedzieć godzinami w wannie, obcinać paznokcie, przyglądać się porom, ale zawsze zaczyna się tak samo: twaróg, chipsy i kryminały. Spotykam się z facetem, który jeszcze tego u mnie nie widział. Za miesiąc przeprowadzamy się do naszego pierwszego wspólnego domu. Życzcie mi szczęścia.
Sprawiamy sobie przyjemność i osiągamy wielokrotne uniesienia, czasem ponad 8 razy za jednym razem, zwłaszcza po odrobinie czegoś specjalnego w babeczkach. I tak, my też myślimy o Imperium Rzymskim. Mój mąż nie był gotowy na to, jak często będzie przypadkiem natykał się na mnie, gdy chodzę po domu dziwnym krokiem, niezdarnie tańczę i głośno śpiewam. Kłócimy się z wyimaginowanymi ludźmi pod prysznicem i wygrywamy te kłótnie. Cóż, ja nawet tam nie wygrywam, tylko sama siebie denerwuję. Często trzymam się za piersi po prostu dla komfortu. A czasami w nocy, kiedy się przewracam, uderzają mnie w twarz. Ale mam duży biust, więc to pewnie nie zdarza się wszystkim. Czasami po prostu siedzę w ciszy. Wracam do domu, nie włączam ani telewizora, ani muzyki i tak spędzam cały wieczór, albo jadę samochodem bez żadnego dźwięku. Po prostu potrzebuję, żeby było cicho. Czytam tę wiadomość, siedząc w domu w całkowitej ciszy, ciesząc się spokojem. Czasami cisza jest cenniejsza niż jakiekolwiek pieniądze. Relaksuję się intensywnie i zachowuję jak typowy chłopak z bractwa studenckiego w filmach. Ale gdy tylko rodzina wraca do domu, od razu staje się opanowana. Pewnie bylibyście zaskoczeni, jak często sięgamy po samozadowolenie. Robię to, jak tylko zostaję sama w domu. Tak. Potrafię doprowadzić się do szczytu w zaledwie kilka minut. Idziesz do sklepu. Okej. Zostanę w domu i załatwię swoje sprawy kilka razy. Podajemy papier toaletowy nieznajomym z kabiny obok, jeśli im się skończył. Mąż był w szoku, kiedy się o tym dowiedział. Kiedy jestem w domu, ciągle wyleguję się w łóżku. I tak, mam kanapę i inne pokoje. Czy z nich korzystam? Prawie w ogóle. Łóżko dosłownie zamienia się w cały ekosystem, przekąski, laptop, pilot, góry prania, kryzys egzystencjalny. Kanapy to tylko dekoracja. Kiedy nikogo nie ma w pobliżu, głośno puszczamy bąki i śmiejemy się z tego. I wiem, że moje przyjaciółki robią to samo. Chodzimy też po domu nago lub półnago, stoimy przed lodówką i jemy wszystko, co wpadnie nam w ręce. Omawiamy swoje życie intymne w najdrobniejszych szczegółach z bliskimi przyjaciółkami. Myślę, że istnieje pewne nieporozumienie. Mężczyźni może i więcej żartują o bliskości, ale ich rozmowy są mniej szczegółowe. Po pierwszym razie z nowym partnerem, mężczyźni, jak było? Cóż, jest piękna, świetnie się bawiliśmy. Super. Niezły z ciebie gość. Dobra, o czym to my mówiliśmy? Kobiety, jak było? Okej, zacznijmy od tego, że opiszę ci każdy szczegół jego ciała, jego gestów, wyrazu twarzy. I oczywiście zaczniemy od jego męskości. A potem od koleżanki leci niekończąca się lista pytań o każdy drobiazg, o którym pierwsza kobieta jeszcze nie zdążyła opowiedzieć.
Przekładamy rzeczy z jednej półki na drugą, a potem twierdzimy, że właśnie tam stały. Na osobności zachowujemy się prawie tak samo jak mężczyźni, ponieważ nie musimy już odgrywać kobiecości. Nasze zachowanie w dużej mierze opiera się na wychowaniu społecznym, a nie na czymś wrodzonym. Kobiety cały dzień noszą maskę, więc jesteśmy takimi samymi jaskiniowcami jak wy. Po prostu istniejemy jako pełnowartościowi ludzie z bogatym życiem wewnętrznym, dużo się macamy i często wygłaszamy dla siebie mowy motywacyjne. Osobiście prowadzę też ze sobą pełne rozmowy, ale to już moja cecha szczególna. Wy chyba wyrywacie sobie włosy i zatykacie nimi odpływ pod prysznicem, prawda? Bo inaczej nie da się wytłumaczyć, dlaczego po mojej żonie za każdym razem wygląda tam, jakby ktoś ogolił kozę. Chodzimy bez ubrań znacznie częściej, niż myślicie. Po prostu dlatego, że jest to wygodne, bez żadnego podtekstu. Patrzymy na facetów na siłowni i myślimy, byłabym z nim blisko. Samotnie nosimy ciężkie, niewygodne rzeczy po domu, pokojach czy schodach. Nie zliczę, ile razy wracałem do domu i widziałem, że żona całkowicie przestawiła meble lub półki, podczas gdy nikt jej nie pilnował. Jest niesamowicie silna, waży jakieś 55 kg, a przesuwa kanapy, jakby nic nie ważyły. Ponieważ to ja zajmuję się domem, mój partner jest przekonany, że przez ponad 1,5 roku dozownik z mydłem w płynie ani razu nie wymagał uzupełnienia, chociaż zawartość butelki pod zlewem stopniowo maleje. Kiedy wyleguję się, trzymam rękę w okolicy intymnej. Gdyby podniósł kołdrę, przyłapałby mnie z ręką w spodniach. Po prostu spokojnie ją tam trzymam, nawet nie zdając sobie sprawy, że to robię. Ta historia ze słoikami jest absolutnie prawdziwa. To tak, jakbyśmy miały sekretną supermoc. I szczerze mówiąc, jak tylko wchodzę do domu, stanik od razu ląduje w kącie, a na jego miejsce wskakuje duża koszulka. To zupełnie inny poziom komfortu, którego mężczyźni po prostu nie mogą zrozumieć. Wielu mężczyzn w internecie myśli, że kobiety nie mają hobby. Prawdopodobnie dlatego, że wielu facetów spotykało się lub znało kogoś, kto spotykał się z dziewczynami bez wyraźnych pasji, które natychmiastowo i obsesyjnie przejmowały wszystkie hobby swojego chłopaka. A kiedy się rozstawali i zaczynała spotykać się z kimś innym, od razu porzucała stare zainteresowania i przejmowała nowe, pasujące do zainteresowań obecnego chłopaka. Oczywiście nie dotyczy to większości kobiet, ale prawie każdy facet choć raz się z tym spotkał. Opowiadamy sobie życie w głowie, jakby to był serial na popularnej platformie streamingowej. Szczerze cieszę się czasem spędzonym samotnie jako singielka. Wielu mężczyzn nie rozumie lub nie wierzy, kiedy mówię, że jestem szczęśliwa. Zwykle próbują mnie przekonać, że tak naprawdę jestem smutna lub na coś czekam.
Myśl o mieszkaniu z mężczyzną i dzieleniu sypialni przeraża mnie. Po prostu nie mogłabym zrezygnować z mojego czasu osobistego i niezależności dla związku. Moje życie jest zbyt przytulne. Bawię się swoimi własnymi piłeczkami, oglądam materiały dla dorosłych i chodzę nago po domu, bo po prostu mogę. Chodzę do toalety z otwartymi drzwiami. Oglądam wszystko, co związane z Formułą 1, przeglądy wyścigów, historie, analizy techniczne, historie kierowców. Legendarni kierowcy z przeszłości. Po prostu to uwielbiam, chociaż nie wszystko rozumiem, dlatego oglądam sama i się uczę. Mężczyźni często piszą, że chcą po prostu ciszy i spokoju. Kiedy mojego faceta nie ma w domu, po prostu chodzę po domu, spokojnie zajmuję się swoimi sprawami i cieszę się ciszą. On jest wspaniały, ale uwielbiam czas spędzony sama ze sobą. Śpiewamy na całe gardło. A ci z nas, którzy nie mają głosu, doskonale rozumieją, dlaczego to takie okropne, gdy ktoś cię nagle przyłapie. Gdyby mężczyźni dowiedzieli się, że potrafimy zmieniać kształt, natychmiast donieśliby na nas do kościoła. Oglądam materiały dla dorosłych przed zrelaksowaniem się. I lubię też czasem potrzymać się za pośladki. Jestem hetero, ale w kobiecej, krągłej pupie jest coś pociągającego. Chodzimy po domu bez spodni. Wiele kobiet woli chodzić po prostu w koszulce. Sama tak robię. Często, gdy jestem sama, a to jest prawie codziennie, w ogóle nie myślę o mężczyznach. Myślę, że to by wielu mężczyzn zaskoczyło. Uważam, że to naprawdę zaskoczyłoby wielu mężczyzn, ale nie z tego powodu, o którym najczęściej myślą kobiety. Heteroseksualni mężczyźni są ciągle skoncentrowani na kobietach. Trudno im sobie wyobrazić, że ktoś mógłby nie spędzać prawie całego swojego wolnego czasu na próbach wyglądania atrakcyjniej dla płci przeciwnej lub martwieniu się o swoją nieatrakcyjność. Jednocześnie wielu facetów absolutnie nie rozumie cudzego spojrzenia i nawet nie wyobraża sobie, co tak naprawdę podoba się kobietom. Ale samo dążenie i tak pozostaje. Golimy się tylko wtedy, kiedy to naprawdę konieczne. Golę nogi, pachy i palce u nóg tylko latem. Pływam w szortach kąpielowych, żeby nie golić okolic bikini. Tam w ogóle golę się tylko wtedy, gdy jestem w związku. To piekielna mordęga i najgłupszy konstrukt społeczny. Dobra wiadomość jest taka, że nawet w związku wcale nie trzeba golić ani przycinać włosów w strefie intymnej. Wielu partnerom zupełnie nie przeszkadza, jeśli masz busz w stylu lat 80., a niektórzy nawet to wolą. Oczywiście nie mam nic przeciwko tym, którym podoba się gładki lub przycięty wygląd. Cieszę się ich szczęściem. Ale wkurza mnie, że ktoś czuje się zobowiązany robić to wbrew swojej woli.
Szczerze, czasami po prostu płaczemy bez powodu, tylko z powodu hormonów, które mogą szaleć w naszym organizmie w każdej chwili. Raz czytam najbrudniejszy romans, jaki można sobie wyobrazić, i sprawiam sobie przyjemność kilka razy dziennie, a za chwilę płaczę, bo czuję się samotna i niekochana. Jeśli się skupisz i napniesz odpowiednie mięśnie, możesz wciągnąć powietrze do swojej strefy intymnej, a potem je wypchnąć. Można sprawić, że strefa intymna wypuści powietrze na zawołanie. Mój chłopak zawsze się ze mnie śmieje, bo marnuje energię na rzeczy, które w ogóle nie przynoszą mi korzyści. Na przykład nauczyłam się poruszać tylko małym palcem u nogi. Potrafię też pokazać środkowy palec palcem u nogi. A przy tym nie umiem ani mrugnąć, ani podnieść jednej brwi. Ale za to mogę zdjąć but i pokazać ci środkowy palec nogą. W tym wątku jest mnóstwo rozmów o piersiach i wiem, że wiele kobiet ma na ich punkcie kompleksy. Chcę więc zdradzić mały sekret posiadaczkom biustu. Ulubione piersi mężczyzny to te, które pozwolono mu zobaczyć i dotknąć. Wszystkie inne czynniki błędną na tym tle. Jako mężczyzna powiem tak, jedyna odpowiedź, która naprawdę mnie zaskoczyła i rozbawiła, to jak często kobiety sprawiają sobie przyjemność. Ponad 8 uniesień za jednym razem. Łamiecie system. Ale szacun. Wielkie dzięki za obejrzenie. W komentarzach pod filmem napiszcie, co takiego robią kobiety na osobności, co może zaskoczyć mężczyzn. I nie zapomnijcie obejrzeć naszych innych filmów. Trzymajcie się. Cześć!